Cześć, witajcie na kolejnych korkach przygotowujących Was do matury. E, teraz sobie omówimy dwa zadania jednocześnie. Są to, są one związane z ciągiem arytmetycznym i pokażemy, w jaki sposób należy je wykonać, jakie wzory trzeba zastosować, a potem jak te wzory należy wykorzystać w ciut trudniejszych zadaniach. Przejdźmy do treści. W ciągu arytmetycznym A N dane są A trzy równe trzynaście i A pięć trzydzieści dziewięć. Wtedy wyraz A jeden jest równy i trzeba zobaczyć, tak? trzynaście, zero, minus trzynaście lub minus dwadzieścia sześć. Musimy zobaczyć, tak? I drugie zadanie. W ciągu arytmetycznym trzeci wyraz jest równy czternaście, a jedenasty jest równy trzydzieści cztery. Różnica tego ciągu jest równa dziewięć, pięć drugich, dwa lub dwie piąte. Może zacznijmy sobie od przypomnienia wzorów albo do zajrzenia do naszych tablic matematycznych na naszej stronie i także będą one dostępne na egzaminie. Więc lepiej je dobrze znać, a nie dopiero ich się uczyć na maturze, tak? Dobra, e, przejdźmy zatem do wzorów. Wzór na dowolny wyraz w ciągu to jest A jeden dodać n minus jeden razy r. To jest pierwszy wzór, który będziemy wykorzystywać. I drugi to A dwa A. Mam tak ładnie zapisać, to niech będzie A N to się równa A N minus jeden dodać A N plus jeden przez dwa. Uśmiecham się, bo tak naprawdę pokażę Wam, jak to łatwo zrobić, no. Czyli przejdźmy sobie do pierwsze zadanie i drugie zadanie. Najpierw rozwiążmy sobie pierwsze zadanie i zastanówmy się, który z tych wzorów będzie można a, wykorzystać. Ok, mamy sobie A trzy i A pięć, a o nim mamy tak, dane, mamy sobie A trzy i A pięć. Tak? To jest dane. Szukamy, co, co mamy wyznaczyć? A jeden równa się znak zapytania. Czemu w ogóle te dwa zadania ze sobą połączyłam? Bo tak naprawdę pierwsze zadanie możemy rozwiązać i z tego wzoru, i z tego wzoru. Pokażę Wam łatwy sposób nie uczenia się tych wzorów na pamięć, tak, czy korzystania z tablic, tylko jak można łatwo wyznaczyć. Na przykład A pięć to jest inaczej A jeden, tylko zawsze musi być A jeden. Dodać cztery R. A sto dwadzieścia na przykład to jest A jeden, dodać sto dziewiętnaście R. Czyli jaki jest, jaka jest technika? Tu jest zawsze A jeden, a R-ów dodajemy o jedno mniej niż jest tu, tak? Po prostu.
To jest raz, a drugi wzór to zaraz. Zaraz Wam wytłumaczę. Chodzi o to, że teraz mamy, możemy sobie to, to, to wyznaczyć za pomocą, tworząc układ równań. Może coś kojarzycie z zadań, jakie były na zajęciach. Czyli możemy sobie zapisać teoretycznie, że A trzy to jest A jeden, dodać cztery R i A pięć to jest inaczej A jeden dodać, nie, tutaj mamy, tu mamy dwa R, tak, bo o jedno mniej, nie więcej, czyli dwa R, a tu mamy cztery R. Tworzymy sobie klamerkę. W miejsce A trzy sobie wstawiamy liczbę, która wynosi, ile tam wynosi? trzynaście. W miejsce A pięć wstawiamy sobie liczbę trzydzieści dziewięć, tak? I potem y, metodą przeciwnych współczynników y, możemy sobie to rozwiązać. Ale podkreślę, że nie do końca. To znaczy jest to ok, można prościej. I przejdziemy sobie właśnie do tego drugiego sposobu. Można nawet wręcz to w pamięci policzyć. Bo zobaczcie, A trzy i A pięć. To są prawie że po kolei te wyrazy. Czego nam brakuje? Brakuje nam tutaj tak naprawdę wyrazu A cztery, tak? W taki łatwy, na chłopski sposób można rozwiązać to zadanie, nie, kompletnie nie stosując tych wzorków. Bo ten wzór, który tutaj pokazuję, to jest inaczej mówiąc, to jest obojętnie jaki wyraz środkowy. Jeżeli mamy trzy wyrazy po kolei, nie wiem, e, cztery, osiem, dwanaście, to tą ósemkę uzyskamy w ten sposób. cztery plus dwanaście podzielić przez dwa. Sprawdźmy. cztery plus dwanaście to jest szesnaście. szesnaście drugich, czyli tak naprawdę osiem, tak? Widzimy, że to się zgadza. Czyli jak mamy wyraz po środku, to wystarczy dodać te skrajne dwa wyrazy i podzielić przez dwa. I wówczas uzyskamy ten środkowy. Ten wzór właśnie nam to mówi, tak? Czyli dodajemy sobie dwa skrajne, dzielimy przez dwa i uzyskujemy środkowy. I tu możemy to właśnie wykorzystać. Patrzcie. Dodamy sobie A trzy i A pięć, tak? Czyli trzynaście plus trzydzieści dziewięć, podzielimy sobie to przez dwa i uzyskamy czterdzieści, pięćdziesiąt, ile to będzie? pięćdziesiąt dwa podzielić na dwa, czyli to jest inaczej mówiąc dwadzieścia sześć. Zgadza się? czterdzieści, pięćdziesiąt dwa. I tu się wszystko zgadza. Czyli już mamy A trzy wynosi trzynaście, to ma dwadzieścia sześć i to ma trzydzieści dziewięć, tak? Jeżeli ktoś umie zwinnie w rachunkach się poruszać, to może to obliczyć w pamięci. Tak? Czyli widzimy, że R wynosi ile?
R to jest różnica, czyli co ile się zwiększa. No za każdym razem dodajemy trzynaście, tak? Wystarczy od tego odjąć sobie ten mniejszy wyraz. Jeżeli to jest trzynaście, to ten wcześniejszy to ile będzie miał? No zero, bo trzeba odjąć, tak? Czyli raz to, to jest A dwa, czyli ten będzie miał minus trzynaście. Po prostu zrobić sobie na pieszo, szczególnie jak są małe liczby, tak? Jeżeli nie, no to wówczas można się bawić. Czemu pokazuję to na pieszo? No bo na maturze mamy mało czasu, a wiadomo, że no, zależy nam, aby jak najszybciej rozwiązać. Czyli możemy tradycyjnie stosować wzory, tak jak to wykonamy w drugim zadaniu, albo możemy to zrobić na pieszo, tak? Jeżeli mamy A trzy, trzynaście, trzydzieści dziewięć, czyli tak, mamy tutaj A trzy, A cztery wyznaczyliśmy, czyli to sobie podkreślimy, A pięć, no to łatwo policzyć A dwa i łatwo policzyć A jeden, tak? Czyli nasza odpowiedź C, po prostu. Dobra, przejdźmy teraz szybko do drugiego zadania. Co mamy dane? Może wzory sobie zostawimy. Co mamy dane? Teraz drugie zadanie. W ciągu arytmetycznym wyraz jest równy trzeci wyraz, czyli A trzy jest równy czternaście. A jedenasty jest równy trzydzieści cztery. jedenasty, czyli A jedenaście. Każą nam wyznaczyć y, <coughs> różnicę. <coughs> Różnicę bądź A jeden. Taki sam sposób działania. W sensie to, te same wzory. I teraz wykorzystamy sobie to, ale jak mówiłam intuicyjnie, już nie będziemy podstawiać pod te wzorki i obliczać, tylko od razu piszemy, że A trzy to jest A jeden, zawsze mamy A jeden, dodać i o jedno R mniej niż tu, czyli dwa R. Tak? Bądź A jedenaście to się równa A jeden dodać, no dziesięć R, tak? Klamereczka, podstawiamy i obliczamy, czyli czternaście A jeden dodać dwa R i tu mamy, ile to było? trzydzieści cztery A jeden dodać dziesięć R. Tak? I co? No chcemy się czegoś pozbyć. Najlepiej tego, co, co, co jest ta sama liczba przy niewiadomej. No A jeden, tak? Czyli aby A jeden, to co? A jeden odjąć A jeden da nam zero, tak? Czyli musimy odjąć po prostu stronami. czternaście minus trzydzieści cztery to jest minus dwadzieścia równa się dwa minus dziesięć R to jest minus osiem R, tak? Czyli dzielimy sobie przez minus osiem, czyli mamy R równa się dwadzieścia ósmych, tak? Jeszcze sprawdźmy, czy wszystko się zgadza. trzydzieści, tak jest, dwadzieścia. Dobra, wszystko się zgadza, czyli mamy sobie dwadzieścia ósmych, to możemy sobie jeszcze skrócić przez cztery, czyli mamy pięć drugich. Koniec.
Tak? Wszystko. Jeżeli by nam kazano w tym zadaniu policzyć A jeden, to wystarczy nam tylko podstawić sobie, nie wiem, do tego równanka, tak? Albo jeszcze do, to jest to samo. I wyznaczamy sobie A jeden. Wyznaczmy dodatkowo już poza zadaniem, czyli mamy sobie tak, e, czternaście, czternaście równa się A jeden dodać dwa razy pięć drugich i ok, obliczamy. Czyli A jeden równa się, to się skraca, czyli mamy pięć, przerzucamy na drugą stronę, mamy, czyli odejmujemy czternaście minus pięć to jest dziewięć. W ten sposób wyznaczyliśmy sobie nasze liczbę, tak? To wszystko. I zobaczcie, czyli tak, mamy dwa wzory, które są często wykorzystywane. Pamiętamy, że to jest środkowy wyraz, tak? Czyli jak mamy A dwadzieścia i A dwadzieścia dwa, tak, to, to niech będzie dziesięć, to będzie miało, nie wiem, dwanaście, to łatwo policzyć sobie A dwadzieścia jeden, tak? Bo to jest dwadzieścia dwa podzielić na, na dwa, czyli jedenaście. No tu łatwo było to wychwycić, ale dodajemy i dzielimy po prostu przez dwa. Czyli albo ten będziemy często wykorzystywać ten wzór, albo ten drugi, tak? Teraz pokażemy sobie zadania, które wykorzystują te wzory, ale troszeczkę w bardziej skomplikowanych przykładach, tak za dwa bądź za pięć punktów. Ok, zobaczcie w kolejne filmiki. Do zobaczenia!